Gościmy księdza profesora Grzegorza Bachanka.
Moje wystąpienie zostanie poświęcone wybranym polskim zwyczajom związanym z umieraniem. Refleksja opiera się na twórczości znanej pisarki Zofii Kossak, której liczne książki zostały przełożone na około 20 języków. Wystąpienie nie skupia się na kwestii samych zwyczajów, ale chodzi w nim o zwrócenie uwagi na rolę zwyczajów związanych z umieraniem w umacnianiu więzi rodzinnych, sąsiedzkich i narodowych. Punkt pierwszy. Obecność przy umierającym. W pracy Dziedzictwo poświęconej historii własnego rodu Zofia Kossak opisuje śmierć swojego pradziadka Wojciecha Gałczyńskiego, zmarł w 1857 roku. Gdy stan chorego się pogorszył, domownicy wezwali równocześnie księdza i lekarza. Od razu wysłane zostały też telegramy do bliskich krewnych. Chory przyjął sakramenty ze spokojem i pobożnością, lekarz cały czas czuwał przy nim w jego domu, ale z góry nie dawał nadziei na powrót do zdrowia. Chory był przytomny, świadomy zbliżającej się śmierci, żegnał się z najbliższymi, z żoną, z matką, z dziećmi. Jedna z córek, Zofia, nie zdążyła przyjechać z Francji, ale umierający ojciec o niej pamiętał i mówił: Zosia się spieszy, ale nie zdąży, a później Zosia jest dzielna. Czyli żegnał się ze swoją córką, chociaż fizycznie jej przy umierającym ojcu nie było. Te słowa odchodzącego przekazane przez świadków będą dla córki bardzo ważne. Po przyjeździe już po pogrzebie ojca Zofia najpierw uda się na jego grób. Samotnie spędzi tam dłuższy czas. Przypomni sobie jego ostatnie słowa, odniesie do swojej sytuacji. Dostrzeże w nich zobowiązanie do odpowiedzialności za bliskich, szczególnie za dzieci, których nie może zawieść.
I na karteczce godziny tej łacinowej.
Słowa umierającego ojca chronią córkę przed lękiem i zniechęceniem.
Tutaj czas. Masz karteczkę?
Pomagają spojrzeć w przyszłość z nadzieją i odwagą.
Tylko napiszę. Nie napiszę,
Uczą widzenia siebie nie w neurotycznej izolacji, ale w ciągu pokoleń podejmujących wspólne zadania.
bo już widzę, że się pokazała w tej chwili na ekranie.
W innych pracach pisarka podejmuje kwestię wspólnoty sąsiedzkiej, która gromadzi się przy umierającej osobie niezależnie od jej pozycji społecznej.
Obecność przy umierającym jest ważna nie tylko dla niego. Stanowi istotne doświadczenie jedności rodzinnej i sąsiedzkiej. Wyraża tę jedność, a równocześnie ją umacnia. Pomaga spojrzeć na śmierć jako na zjawisko równocześnie i ważne, i naturalne. Pozwala pożegnać się z bliską osobą, nie tłumić po niej żalu, z odwagą podjąć jej dziedzictwo. Punkt drugi. Umieranie jako czas pojednania. Umierający ma możliwość przebaczyć ludziom, którzy go skrzywdzili, pojednać się z tymi, z którymi trwał w konflikcie. Pisarka kreuje postać Kazimierza Korsaka, który przed śmiercią dziękuje żonie za opiekę, przeprasza ją za wszystko, odkrywa swoją tożsamość i wybacza wszystkim, a szczególnie krewnemu, który próbował go zdradziecko zabić, ciężko ranił, pozbawił majątku i ukochanej. Pochodzący ze szlachetnego rodu Korsak wybrał życie pozbawionego praw biedaka. Zgodził się na pełną upokorzeń egzystencję pańszczyźnianego chłopa w swojej rodzinnej posiadłości. Chciał zasypać dramatyczną przepaść między szlachtą a chłopami, którymi wcześniej gardził. Ratować Rzeczpospolitą, która w pierwszej połowie XVII wieku znajdowała się u szczytu potęgi, ale zbliżała się do upadku wskutek nieludzkiego traktowania poddanych. W śmierci Kazimierza można dostrzec zamysł pojednania nie tylko w rodzinie, ale także na płaszczyźnie społecznej, między dworem a wsią, które rozdziela narastająca nienawiść. Czas umierania łączył się także z refleksją pozwalającą krytycznie spojrzeć na swoje wcześniejsze życiowe wybory. W powieści Nieznany kraj Zofia Kossak opisuje śmierć księcia śląskiego Henryka IV Probusa. Podczas ciężkiej choroby pod koniec XIII wieku miał on uświadomić sobie popełnione błędy wynikające z ambicji, pragnienie korony ustąpiło trosce o ojczyznę. W środku nocy nagle wezwał swoich współpracowników i podyktował testament, by przyczynić się do przezwyciężenia rozbicia dzielnicowego, by połączyła się Polska, cała Polska. Decyzja o przekazaniu Małopolski długoletniemu przeciwnikowi, Przemysłowi II, wzbudziła zdziwienie i niechęć otoczenia. Ale w obliczu śmierci ludzkie konflikty tracą znaczenie. Istotne staje się pojednanie Polaków, zjednoczenie ich na nowo w jednym państwie. Niezależnie od historycznej wartości tego opisu, zwraca uwagę spojrzenie pisarki na umieranie jako na czas pojednania, także w wymiarze narodowym życia publicznego czy polityki. Kres życia jest czasem, w którym umierający może pojednać się z tymi, z którymi trwał w konflikcie. W twórczości Zofii Kossak to pojednanie nie ogranicza się do kręgu rodziny czy sąsiadów, ale ma znaczenie szersze, społeczne i narodowe. Pojednanie wymaga świadomości odchodzenia, pozostawania przytomnym, a równocześnie innego spojrzenia na samego siebie, zdolności do uznania własnych błędów, popełnionego zła, wyjścia z kręgu egocentryzmu. Umierający ma szansę pojednania zarówno z ludźmi, jak i z Bogiem. Okłamywanie, wmawianie, że śmierć go nie dotyczy, odbiera mu tę szansę. Punkt trzeci. Śmierć we własnym domu. W polskiej tradycji śmierć we własnym domu miała wielkie znaczenie. W okresie po rewolucji październikowej na Podolu spodziewano się pogromu dworu w okolicach Płoskirowa. Tymczasem rodzina zebrała się przy łóżku umierającej matki właściciela. Nie myśleli o ucieczce, ale pragnęli, by chora mogła spokojnie odejść bez lęku o los swoich dzieci. Zbuntowani pijani mieszkańcy wsi zbliżali się, żądając wydania dziedzica. Staruszka zaniepokojona hałasem dowiedziała się od służby o jego przyczynie. Wstała z łóżka, chwyciła krucyfiks i resztką sił wyszła w koszuli na ganek do tłumu. Powiedziała o swojej zbliżającej się śmierci. Mówiąc wprost, za godzinę umrę. Zagroziła sądem Bożym i swoją zemstą po śmierci. Te słowa wzbudziły pewne zainteresowanie i spowodowały, że napastnicy zrezygnowali z napadu. Rzeczywiście tego samego dnia staruszka skonała. Syn z rodziną, zabierając zwłoki matki, w ostatniej chwili zdążyli uciec, nim napastnicy oprzytomnieli i ponowili atak. W tym opisie zwraca uwagę postawa rodziny umierającej seniorki rodu. Bliscy nie rozważają możliwości ucieczki, wręcz ryzykują życiem, by matka mogła umrzeć spokojnie we własnym domu, w otoczeniu rodziny. Punkt czwarty. Czuwanie i modlitwa przy ciele zmarłego. W powieści Suknia Dejaniry, której akcja rozgrywa się w XVII wieku, Zofia Kossak przypomina staropolski zwyczaj czuwania i modlitwy między śmiercią a pogrzebem w rodzinnym domu zmarłego.
Jedną z komnat dworu kasztelana Jana Korsaka zamieniono tymczasowo na kaplicę żałobną. Ściany zostały obite czarną, kosztowną materią. Wokół katafalku płonęły woskowe świece i palone było kadzidło. Trumna pozostawała otwarta, a ciało widoczne. Przy zmarłym wciąż ktoś czuwał, modląc się za niego. W tym zwyczaju bardzo ważna była obecność przy zmarłym i modlitwa za niego w domu, w którym mieszkał, w pomieszczeniu, w którym znajdowało się jego ciało. Był to wyraz solidarności, a równocześnie forma pożegnania. Czuwanie i modlitwa przy ciele zmarłego były wyrazem jedności z nim i z jego rodziną. Pozwalały dostrzec dobro, które zmarły czynił, wyrazić za nie wdzięczność. Były czynnikiem w ogromnym stopniu umacniającym więzy sąsiedzkie, a także więzy między pokoleniami. Dla najbliższych stanowiły niezwykle ważny czas pożegnania, pozwalający przepracować trudne doświadczenie straty. Punkt piąty. Pogrzeb i stypa. W literackim przedstawieniu pogrzebu księcia Henryka Brodatego, to jest rok 1238, pisarka podkreśla, że stojący przy zwłokach zmarłego strażnicy mieli na szyi zawiązane czerwone sznury jako znak gotowości oddania swojego życia w ofierze po śmierci władcy. Czyli żeby oddali swoje życie, gdyby wiara im nie pozwala jednak popełnić samobójstwa, więc tego nie uczynią, ale są gotowi. Uroczysta stypa miała miejsce już przed pogrzebem, spożywano m.in. groch. Siódmego dnia po zgonie rozpoczął się pochówek. Wóz ciągnięty był przez 8 wołów. Za trumną biegły płaczące kobiety z konwiami, chlustając na koła wozu wodą. Duchowni szli pieszo, rodzina i rycerstwo jechali konno. Tłumy ustawiały się wzdłuż drogi. Udział w pogrzebie miał charakter powszechny, jednoczył mieszkańców Wrocławia i całego księstwa. Wspominali oni zmarłego władcę, jego zalety, gospodarność, sprawiedliwość i łaskawość. Pisarka podkreśla, że istnieje w Polsce zwyczaj, że po pogrzebie nie należy wracać od razu do domu, ale przyjść na szklankę gorącej herbaty czy posiłek, którym może być na przykład kromka razowego chleba. Jest to okazja do spotkania ludzi przeżywających poczucie straty i osierocenia, a także do wspólnego milczenia albo serdecznej rozmowy o zmarłym w gronie tych, którzy chcą uważnie słuchać. Nie wykluczając pogańskiego pochodzenia tego zwyczaju, autorka docenia jego wartość i znaczenie. Pomaga on odnaleźć spokój tym, którzy utracili ukochaną osobę.
Opisywane przez Zofię Kossak uroczystości pogrzebowe odgrywają ważną rolę w odkrywaniu przez człowieka związku ze swoim regionem czy krajem, w budowaniu wspólnoty w wymiarze synchronicznym i diachronicznym. Z pogrzebem związany jest szczególny posiłek, w którym sam pokarm nie jest istotny, ale osoba zmarłego. Pewne poczucie niedosytu pozostawiają nieliczne opisy pogrzebów chłopów, nie oddające bogactwa zwyczajów i obrzędów tej grupy społecznej. Punkt szósty. Grób i cmentarz. Zofia Kossak nawiązuje do dawnego zwyczaju grzebania zmarłych wokół budynku kościoła, który miał miejsce do końca XVIII wieku. Kościół w Radziankowie na Górnym Śląsku znajdował się na wzgórzu, które nie było naturalną wyniosłością. Gdy przed kilkuset laty wypełnił się cmentarz grzebalny grobami, a nie uważano za słuszne ruszania starych prochów, narzucono świeżej ziemi na dawne mogiły tak, by w nowej warstwie znalazło się miejsce na nowe groby. Po 100 latach uczyniono tak po raz drugi, później po raz trzeci. Powstały 4 warstwy grobów parafian. Gdy budowano nowy murowany kościół, uczyniono to dokładnie w miejscu dawnego, by nie poruszyć ani jednego grobu. Przez przestrzenną bliskość zmarli tworzą pewnego rodzaju wspólnotę skupioną wokół parafialnego kościoła, stanowią istotny punkt odniesienia dla żyjących, którzy próbują zachować polską tożsamość. Dla Zofii Kossak cmentarz nie ma tylko znaczenia praktycznego, stanowi swego rodzaju wspólnotę zmarłych osób, których życie było związane z daną miejscowością. Żyjący odkrywają swój związek z tą wspólnotą, a przez to swoje poczucie przynależności i tożsamość, którą warto zachować, nawet płacąc za to wysoką cenę. Punkt siódmy. Dzień zaduszny. W roku polskim Zofia Kossak zwraca uwagę na znaczenie Dnia Zadusznego. Łączy on tradycję chrześcijańską z o wiele wcześniejszą wiarą w życie po śmierci. To przekonanie było wyraźnie obecne m.in. w kulturze greckiej, semickiej czy słowiańskiej. Słowianie rozwinęli bogatą obrzędowość dotyczącą zmarłych. Na jesieni obchodzono na ziemiach polskich święto dziadów, określane także jako pusty wieczór albo bdyn. Potrawy sporządzane w szczególny sposób niesiono w nocy na żalnik. Chrześcijaństwo przekształciło ten obrzęd w dzień zaduszny. Przynoszenie posiłków zastąpiono modlitwą. Pozostało palenie ognia, ale nie dla zwołania duchów, a jako wyobrażenie zbawienia.
Zabroniono zaklęć. Lęk przed zmarłymi powinien być zastąpiony nadzieją. Ludzka pamięć ma znaczenie, może pomóc w osiągnięciu pełni życia. W refleksji pisarki wyraźne jest społeczne znaczenie dnia zadusznego. Człowiek odkrywa, że nie jest wyizolowaną jednostką, ale jest związany z żyjącymi wcześniej, z krewnymi, sąsiadami, współpracownikami, że jest częścią wspólnoty, która trwa znacznie dłużej niż życie pojedynczego człowieka. Dzieci z rodu Kossaków przychodzą w dzień zaduszny na Powązki. Patrzą na groby ludzi bezimiennych i wielkich postaci Warszawy, żołnierzy, artystów, pisarzy, poetów. Zapalają świeczki na grobach, gdzie żadna jeszcze się nie pali. Słyszą słowa ojca, który tłumaczy im, dlaczego na jednym z grobów pali się aż tak dużo świec, bo człowiek tu pochowany zginął za ojczyznę. Ten obraz i słowa poruszają dziecięcą wrażliwość, zostaną zapamiętane na zawsze. Dzień zaduszny jest dla pisarki czasem nawiązania silnej więzi z poprzednimi pokoleniami Polaków, którzy odeszli, dla których ojczyzna była droga, dla której pracowali i oddawali swoje życie. Ponieważ czas już się skończył, podsumowując, w twórczości Zofii Kossak spotykamy liczne opisy polskich zwyczajów związanych z umieraniem. Ukazuje ona m.in. znaczenie obecności przy umierającym, umierania jako czasu pojednania i również inne zwyczaje. W tej perspektywie te zwyczaje wypływają z rozumienia człowieka jako osoby żyjącej we wspólnocie. Pomagają człowiekowi odkrywać związek z żyjącymi wcześniej pokoleniami, z rodziną, sąsiadami, regionem i krajem. Chronią przed poczuciem wyobcowania, cynizmem, chronicznym lękiem, pragnieniem zemsty czy rozpaczą. Serdecznie dziękuję za uwagę.